Kilka lat temu Radio RDC stworzyło mapę Dumy i Wstydu miasta stołecznego Warszawy. Ta przestrzeń pojawiła się na tej mapie jako wstyd wraz z kamienicą Płocka 27A. W tamtym czasie razem z sąsiadami postanowiliśmy, że nie chcemy, żeby miejsce, w którym mieszkamy, było wstydem. Podjęliśmy działania, żeby to zmienić. Dlatego spotkaliśmy się z sąsiadami i wspólnie wymyśliliśmy, jak ma wyglądać ta przestrzeń. Wystartowaliśmy w budżecie partycypacyjnym i wygraliśmy. Dzięki temu mamy tutaj dzisiaj siłownię plenerową, plac zabaw, ławki, dodatkową zieleń, a całe miejsce zmieniło swoje oblicze. W momencie, kiedy wiedzieliśmy, że projekt pojawi się w budżecie obywatelskim, chcieliśmy, żeby miejsce, przy którym mieszkamy, miało nazwę. Zwróciliśmy się do Muzeum Powstania Warszawskiego o pomoc w tym, żeby wymyślić nazwę dla tego skweru. W ten sposób powstała nazwa Skwer Sierpnia 1944. W czasie rzezi Woli według różnych szacunków zginęło tutaj nawet 1000 osób. Wszystkim zaangażowanym w stworzenie Skweru Sierpnia 1944 zależało na tym, żeby upamiętnić wszystkie te osoby. Ważne jest dla nas to, żeby korzystając z tej przestrzeni upamiętnić tych, którzy tu byli przed nami. Tak, żebyśmy nie mieli wyrzutów sumienia i czuli się dobrze, pamiętając o nich, a jednocześnie tworząc tutaj swoje relacje, swoje sąsiedzkie spotkania. Dla mnie osobiście bardzo ważnym momentem było spotkanie z panem Januszem, który w budynku Płocka 27 przeżył rzeź Woli. Miał wtedy 13 lat. Pan Janusz przyszedł na jeden z naszych koncertów po to, żeby powiedzieć, jak bardzo ważne jest dla niego to miejsce oraz upamiętnienie w formie nadania nazwy temu skwerowi.
W imieniu swoim, wszystkich mieszkańców oraz przyjaciół skweru dziękuję każdej osobie zaangażowanej w projekt, dzięki któremu powstał Skwer Sierpnia 1944 oraz dzisiaj dostał swoją nazwę.